Hej, cześć.
Cześć.
Witamy z miejscowości Kamieńsk. To jest województwo łódzkie, jakby co. No i jest tutaj jarmark bożonarodzeniowy.
No, przyszliśmy sobie obejrzeć dekoracje i...
Chodź, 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 chodź. Pokażę ci wychowanie, jak ja miałem. Chodź.
I samochód, którym przyjechał, e, oczywiście święty Mikołaj, tak? Jest mała scena.
Nie, to jest nasz samochód.
<laughs> Agnieszka mówi, że to jest nasz samochód. Nagrywam.
Co nagrywasz?
Ryby żywe o tu. Jakby, jakby kogoś interesowało, to jest karp za dwadzieścia trzy, amur.
<laughs> O, Bobby. Można sobie coś tutaj zakupić. Świąteczne jakieś ozdoby.
No. I gdzie jest Ola?
Co nam zostało w tym kraju szerokim, jak nie takie małe miasteczka? Tu jeszcze jest spokój, zaduma i radość. Tu święta są jeszcze tradycją. Świat dziś się pogubił, poszedł gdzieś sobie, gdzie nam z nimi już nie jest po drodze.
Zerknijmy więc w stronę tradycji. Omińmy dziś Kraków, pomińmy Warszawę, Łódź niech nam odpłynie w dal siną po czarną kawę. Tu pachnie choinką i sianem, tu dziadek opowiada historię, łamie się opłatkiem, policja tu często ma wolne. Zatrzymaj się, wsłuchaj w ciszę, w dźwięk dzwonów i kolendy, niech tradycja cię otoczy. Kamieńsk to mała ojczyzna, tu jeszcze jest spokój, zaduma i radość. Tu święta są jeszcze tradycją. Omińmy dziś Kraków, pomińmy Warszawę, Łódź niech nam odpłynie w dal siną po czarną kawę. Tu pachnie choinką i sianem, tu dziadek opowiada historię, łamie się opłatkiem, policja tu często ma wolne. Tu pachnie choinką i sianem, pomińmy Warszawę kawę. Tu pachnie choinką i sianem, tu dziadek opowiada historię, łamie się opłatkiem, policja tu często ma wolno. Pomińmy dziś Kraków, pomińmy Warszawę, Łódź niech nam odpłynie w dal siną po czarną kawę. Tu pachnie choinką i sianem, tu dziadek opowiada historię, łamie się opłatkiem, policja tu często ma wolne. Zatrzymaj się, wsłuchaj w ciszę, w dźwięk dzwonów i kolendy, niech tradycja cię otoczy. Kamieńsk to mała ojczyzna.
Pamiętaj, żeby kupić prezenty.
Jo.
<laughs> Cieszymy się jak dzieci. <laughs> Czasami trzeba. <laughs> Ładnie tu jest.
No, gdzie idziemy teraz?
No teraz idziemy tu, bo tu jest ten pomnik.
O, do choinki. A gdzie ty tak idziesz, Aga?
Trzy.
Tak, tutaj jest napis Wesołych Świąt.
Świąt.
Widzisz?
Sanie. No, stupniamy się.
A chcesz mieć zdjęcie z Mikołajem? Nie.
Pan niebiosów obnażony, ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
My polecamy takie małe miasteczka, prawda? Takie pikniki bożonarodzeniowe, czy z innej okazji, ponieważ jest bardzo kameralnie, jest tak, taki spokój duży, tak?
No tak, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. No nie jest to Kraków. <laughs>
Nie, oczywiście. I w sumie to może i dobrze, że to nie jest Kraków, bo, bo wiecie co, bo są sami swoi.
No i mo- może i dobrze.
A dzisiaj są takie czasy, że, że właśnie fajnie jest moim zdaniem być wśród samych swoich, tak?
Tak.
Trzeba to szeroko rozumieć.
Właśnie. My, mie- my mieszkamy na odludziu i lubimy też odludzie.
Nie ma tutaj pewnych... Tak.
<laughs> I jeździć lubimy też na odludzia.
Nie ma... Jak Baba Jaga. Nie ma tutaj po prostu ludzi, przybyszów z różnych stron, takich niemiłych, bo jeżeli są mili, to, to jest okej, ale dużo jest niestety niemiłych. I takie kameralne miejsca są teraz numerem jeden. I już kończymy pobyt.
Wypiliśmy sobie grzańca, znaczy ja, bo
Tak, no niestety kierowca, a ja nim jestem dzisiaj, więc kierowca nie pije.
<laughs> kierowca nie pije. Słodkie bardzo, jeja. Hej, do zobaczenia. Jeszcze będziemy na jarmarkach, myślę.
<laughs> Pięknie, to prawda.
Zobaczcie, jak pięknie.
Hej, cześć.
Cześć.
O, jest aniołek. O. O, widzisz.